Środa, dzień loda. Spójrzcie na uśmiechniętą Asię. A jej uśmiech. Miał być magnes, mieliśmy jechać ze Zdzisławem i z Jakubem na magnes. Niestety padało. I to cały dzień magnes odpadł. Wybrałem się na wykrywacz, ponieważ ktoś mi zostawił bardzo fajny komentarz i postanowiłem go sprawdzić, jak wyszło w praktyce. No, obejrzyjcie sami. Zapraszam na odcinek, a my z Asią uciekamy do centrum handlowego.
Ciężko będzie nagrać odcinek, który planowałem, znajdując co chwilę fajne przedmioty. No piękny, ale sensem dzisiejszego odcinka jest, ale kopnę sobie jeszcze parę fajnych sygnałów. Pierwsze ślady po pseudo-poszukiwaczach, dziura rozkopana, niezasypana, no i leży żelastwo na wierzchu. Ja też go nie będę zabierał, ale odłożę je jakoś ładniej. No i przede wszystkim zasypiemy dziurę. Niech to chociaż wygląda, jak nie zabieracie tego złomu, to chociaż posprzątajcie po sobie, tak żeby to miało ręce i nogi. O, już na samym wierzchu. Zobaczcie. Kolejna, jak sądzicie? Ja przypuszczam, że kolejna. Oj, czekajcie, gdzieś był dźwięk. Słychać, ale to będzie coś innego. Już sprawdzam, dajcie mi moment. Co się okaże, żelastwo? Kolor. Kawałek łuski od szwaka. Tak, szwaczek. Bardzo ciekawy teren. Miało być bez fantów, ale jak osobnik mi napisał, że nie da się zrobić fajnego odcinka bez fantów, no to co powiedział Ejber? Oczywiście, że zrobi odcinek bez fantów, ale idzie kiepsko. Co chwilę coś wykopuje. Tam zasypałem dziurę, przechodzę i patrzcie, leży porzucony na wierzchu. A, co za ludzie. I teraz tak, połączyliśmy dwa elementy. Mamy górę i mamy denka, które znajdowałem. I w takim przypadku, jak nie znamy przedmiotu, totalnie go nie podejmujemy. Jest kompletny, dół jest zakrzywiony. Ja już wysłałem do znajomego do identyfikacji. Jak tylko dostanę odpowiedź, zaraz was poinformuję, oznaczę teren i czekamy na kontakt ze znajomym. Mistrzu od komentarza. Aby odcinek był ciekawy, nie są potrzebne fanty. Liczy się przedstawienie historii. Kurw! Wkręcany był zapalnik, już widać gwint. Denka też były wkręcane, ale pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Czekam cały czas na odpowiedź od znajomego. Oznaczamy, odkładamy i czekamy. I zobaczcie, znowu chciałem wam powiedzieć i mi przerwało. Raz. I tutaj dwa. No i przyjdzie ci taka pizda do lasu, pseudoposzukiwacz, nakopie dziur, nie zasypie, a ty potem odpowiadasz yy, przed leśniczym. O, tam jest kolejna.
No jak można takie rzeczy robić? Ja pier... Przyjść bez zgody, jedno. Kopać dziury drugie, ale ich nie zasypać? Kurwa, no kim ty jesteś, człowieku? Masakra. Jak ja nienawidzę takich ludzi. Mówię o niezasypywaniu dziur, no bo jak już wszedłeś bez zgody, to na własną odpowiedzialność. Jak cię nikt nie złapie, to twoja sprawa. Pseudo poszukiwacze cholerni. Kurwa, potem trzeba za takich odpowiadać. W takim momencie jak ten, gdzie znajdujemy mnóstwo amunicji, jeżeli nie wiecie, co to jest, nie ruszajcie tego. Poproście kogoś znajomego o identyfikację. Ja właśnie tak zrobiłem. A tutaj mamy kolejną kompletną, ale zobaczcie! Helikoptery, samoloty i droga ekspresowa. Zrobiło się tu dość trochę niebezpiecznie. To wszystko leży około dziesięć metrów od dziewięćdziesiątki dwójki. No jestem ciekaw, co to jest. Kolejne miejsce do oznaczenia. piętnasta sztuka wykopana w tym momencie. Masakra. O, a propos, przed chwilą kręciłem wam dziurę, a tutaj leży znalezisko. Dziury nie szło zasypać. To znalezisko to i tak złom, więc niech se leży, ale zasyp te dziury, człowiek. I teraz mnie zastanawia, na ile to są naturalne doły, skoro wszystko wokół jest obsiane amunicją, odłamkami. No, wejdziemy w dół, zobaczymy, czy będą tam sygnały. Może wysadzali tutaj. Sygnał na sygnale, no i są stalowe odłamki. Masa, zaraz usłyszycie sami. Patrzcie. O, reszta wujka jest. No wysadzali tutaj jak nic. Chciałem sobie usiąść, bo to będzie dzień bez fantów. Kawałek łuski. Rozbijmy się tutaj, zjemy coś i odpoczniemy. Ja tutaj przyjechałem się zrelaksować, a wychodzi, że będzie zupełnie inaczej. Teraz delikatnie do tego podejdźmy. A, dobra. Tym razem resztki militarki, ale bezpieczne. Oj, zaszło słoneczko, ale przyjemnie się zrobiło, tylko jestem na krótki rękaw i zaczną zaraz kąsać komary. Aż masz, mam gęsią skórkę. Tak się chłodno zrobiło, jak zaszło słoneczko, ale wolę tak, niż ten upał i męczenie się tutaj. Tak wiem, rozglądam się, bo tam leży żelastwo, tam leży żelastwo. Naprawdę ktoś się tutaj nakopał, ale nie wiem, jak mógł omijać te bombki, no chyba że już po I D je opuszczał. Albo duże żelastwo, albo leży na wierzchu. Jest. Jakiś pierścień. Leżało na wierzchu. I zobaczcie, jak ładnie można przykryć dziurę. Kosztuje was to dziesięć sekund.
Kolejna. Tylko no kurde, co to jest? Chyba trzeba poszukać informacji. Oznaczamy. Dziura out. Znajdźmy coś normalnego, a nie tylko militarkę. Czy jak ja przyjadę do lasu, tutaj do Kobylnicy, to zawsze musi być militarka? Myślę, że mogę dać sobie spokój i tak tego nie wykopię samemu. Mamy śmietnisko i chyba jakiś garnek. A nie do ruszenia. Jest kolor piękny, ale no, nie, nie jestem w stanie tego wyzbierać. Nie mogłem się poddać. Nie mogłem. Jest. <laughs> No mamy garnek z popiołem, ale jak jest garnek z popiołem, ceramiką, to może będzie coś innego ciekawego. Fajne. Ja już znam odpowiedź, co kopałem. Były to niemieckie bomby lotnicze z czasów drugiej wojny światowej, a tutaj jest jej fragment. Mamy piękną lotkę. Jest. Dwie sztuki obok siebie leżały na wierzchu. No ja sądziłem, że one były lotniczymi bombami, spadały tak, nic myl- bardziej mylnego. One leciały w ten sposób i tak spadały. Były to niemieckie bomby lotnicze zapalające. Za zadanie miały palić wszystko, co napotkały. Były wyładowane fosforem i resztkami napalmu. O, zobaczcie, nawet widać resztki. Patrzcie, jaki piękny trafił się przekrój. Jest. I ja myślałem, że to jest końcówka bomby i one spadały tak, te lotnicze. Nic bardziej mylnego. Niemieckie i spadały w ten sposób. To jest zapalnik tutaj, a cały ten środek wyłożony był fosforem lub napalmem. Masa, masa ich tutaj. A mi co pozostaje? Zakopać je i oznaczyć.